Cześć grupowicze, to znowu ja, Monter. E, słuchajcie, wrzuciłem Wam zdjęcie przyrządu, który zwie się dumnie anemometer i będzie to temat mniej lub bardziej niektórych z Was interesujący. Mnie bardzo, bo chodzi o wydajność wentylatorów samochodowych i przerabianie naszego układu chłodzenia z wisko na elektryczne. I teraz tak, cała bajka polega na tym, że wentylatory dzięki temu przyrządowi mierzone są w jednostkach C F M, czyli cubic feet per meter, a naszym odpowiednikiem jest metr sześcienny na minutę, dokładnie. Będę to dzisiaj przeliczał, bo w zasadzie powiem Wam też, jak się to liczy, jak zmierzyć właśnie C F M wentylatora. Dodatkową rzeczą przy wentylatorach to jest to, że dużo, znaczy większość producentów w ogóle nie podaje C F M ich wentylatorów. Jest to związane z tym, że zasadniczo nikomu ten parametr nie jest potrzebny, dlatego że dany wentylator, czy na przykład ten od Chryslera trzysta C, czy ten od Mercedesa W dwieście cztery, bo takie mam na tą chwilę, żeby przykłady pomiarowe zrobić, są obliczone pod układ chłodzenia, pod chłodnicę i w zasadzie użytkownika nie obchodzi to, jakie jest C F M wentylatora. Ale cała zabawa zaczyna się, gdy my chcemy coś pomodzić, coś pobawić się i wzmocnić nasz układ chłodzenia. Owszem, są chłodnice aftermarketowe, które mają, są grubsze czy z aluminium, yy, zwiększają wydajność chłodzenia o trzydzieści do czterdziestu procent z reguły. Yy, są też yy, dedykowane chłodnice, też grubsze, chociaż dla nas do Terracanów zaczęto robić chłodnice cieńsze, bo zasadniczo w Terracanie powinna być chłodnica czterdzieści dwa czy trzy milimetry grubości, a w tej chwili nie można innej kupić jak tylko dwadzieścia sześć. A jest to <laughs> dobra kastracja powierzchni chłodzącej, oddającej ciepło w naszym samochodzie. Ja drążę ten temat z jednego powodu, właśnie z takiego powodu, że mój Terek jest ciężki, jest w wadze ciężkiej i w takich gorących krajach przy pełnym załadunku no jednak mam problemy z długimi podjazdami, mam problemy z szybszym przemieszczaniem się po autostradach w bardzo gorące dni, gdzie temperatura jest powyżej trzydziestu stopni, temperatura powietrza. Wiadomo, że wtedy na autostradzie jest jeszcze cieplej i nie jestem w stanie wystudzić terka. Muszę albo zwolnić, a jak są długie podjazdy, no to zdarzało się, że też musiałem się zatrzymać na chwilę, żeby ostudzić silnik. Mam przerobiony układ na elektryczny, to wiecie, ale I to jest plus taki, że zatrzymuje się tam trzydzieści czterdzieści sekund i temperatura znowu schodzi do normatywnej i mogę znowu drapać się pod górę. Ale nie o to mi chodzi. Ja chciałbym się przemieszczać bez żadnego zatrzymywania. Chciałbym zdobywać górki bez żadnego myślenia o tym, czy jak głęboko naciskam pedał i jaką prędkość w danej chwili mam. Dobra, do rzeczy. Żeby policzyć, żeby sprawdzić, jakie C F M ma dany wentylator, musimy zmierzyć średnicę łopatek. W tym przypadku to jest trzydzieści jeden, ale również musimy zmierzyć średnicę wewnętrzną wentylatora. I dopiero po obliczeniu średnicy całej powierzchni wentylatora i powierzchni wewnętrznej możemy uzyskać wartość, y, którą podamy dla miernika. Teraz tak, chodzi o co? Chodzi o powierzchnię y, czynną wentylatora, czyli tylko taki odcinek, tylko ta powierzchnia jest powierzchnią czynną wentylatora. Y, ja już sobie wcześniej pomierzyłem to, wszystko policzyłem. Y, orłem z matematyki nie byłem, więc y, sobie pomogłem kalkulatorami w internecie. Zresztą na koniec, gdy policzymy sobie to w centymetrach, to zmuszeni jesteśmy przeliczyć to wszystko na stopy kwadratowe, dlatego że C F M jest jednostką miar spoza S I, no i jest używana w krajach anglojęzycznych i oni akurat tą C F M sobie taką miarę tego, tych wentylatorów wymyślili. Ja już tu wszystko pobliczałem dla tych wentylatorów, nawet dla tego, którego mam w terku, bo to też akurat zmierzę dzisiaj, Wam pokażę, jak to wygląda w rzeczywistości. I na tą chwilę ten wentylator od Mercedesa W dwieście cztery C-klasa, chyba C dwieście, ma powierzchnię ogólną tysiąc jeden przecinek osiemset dwadzieścia osiem stopy kwadratowej, gdzie wewnętrzny okrąg to jest zero przecinek dwieście trzydzieści jeden tysiącznych stopy kwadratowej, co powierzchnię czynną daje nam jeden przecinek sześćset siedemnaście tysięcznych stopy kwadratowej. I teraz tą wartość, pozwól tu Ewa, Ja już wcześniej sobie poustawiałem wszystkie jednostki, e, aby, aby móc szybciej operować. Mamy wybrane C F M i tutaj wpisujemy sobie powierzchnię czynną wentylatora, czyli jeden przecinek sześćset siedemnaście. I teraz mamy już tutaj e, tą wartość zapisaną i gdy będę używał za chwilę tego miernika, y, będzie nam pokazywał, jakie jest C F M tego wentylatora. Y, już biorę trochę prądu. Już biorę trochę prądu i uwaga, nie wiem, jak mnie będzie słychać, ale wentylator pracuje i mierzymy. Mierzymy to na całej powierzchni, dlatego że te wartości się zmieniają w zależności od danego miejsca, ale możemy zmierzyć najwyższą wartość, jaką złapiemy i nam pokaże, jakie jest C F M tego wentylatora w jego najlepszym punkcie. Te miejsca są różne. Jak widzimy, wychodzi nam o dwa pięćset, dwa sześćset udało się, dwa siedemset dwadzieścia dziewięć i chyba już nic lepszego nie złapiemy. No proszę bardzo, jeszcze trochę wyłapaliśmy. O, dwa dziewięćset. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Mamy dwa dziewięćset. To jest C F M tego wentylatora nieobciążonego. I tutaj zaczyna się cała bajka, bo w zasadzie mogę Wam powiedzieć, że owszem, tu bardzo amatorskie warunki, czysta prowizorka, ale tak się mierzy również profesjonalnie C F M wentylatora. Po prostu jego przepływ bez od-, bez, y, obciążenia. I tutaj właśnie, jak wspomniałem, to jest cała bajka, dlatego że ten wentylator nie pracuje, y, bez żadnego obciążenia. O, przecież przed nim jest chłodnica, często jest też, y, kondensator klimatyzacji, a do tego potrafi jeszcze być jakaś tam chłodnica od, y, płynu wspomagania, tudzież od, y, oleju silnika. I <clears throat> Wentylatory, które są sprzedawane i gdzieś podawane już jest ich C F M, bo to są jakieś aftermarketowe do tuningu czy, czy coś w tym stylu, mają ten problem, że znowu podane jest takie suche C F M, tak jak tutaj, kiedy on sobie pracuje bez żadnego obciążenia i tak dalej. Co bym chciał Wam pokazać, to to, co się dzieje, gdy wentylator zaczyna mieć przed sobą jakąś przeszkodę w postaci właśnie chłodnicy, kondensatora czy innych chłodnic. Ja tutaj nie mam żadnej chłodnicy na stanie, którą mógłbym położyć tutaj na stole i Wam to pokazać, ale przygotowałem się na zasadzie takiej, że zrobiłem coś, co będzie ograniczało przepływ, gdzie wentylator będzie musiał się trochę napocić, żeby przeciągnąć przez coś powietrze. I jest to wspaniała płyta pilśniowa. Posiekałem ją, podziurkowałem. Wygląda jak ser szwajcarski, ale dzięki temu będziemy mogli zobaczyć, co się dzieje, kiedy z C F M, kiedy wentylator ma przed sobą chłodnicę. Pamiętacie wynik? Możemy zaokrąglić do dwa tysiące dziewięćset. Yy, powierzchnia aktywna się nie zmienia. Dajemy mu prądu i napięcia. I sprawdźmy, co się dzieje teraz. E, mamy te dziwne wyniki. Chodź, Ewa, pokażesz coś. Zobaczcie, co się dzieje, stąd, skąd te dziwne wyniki. Zobaczcie, jest nawet taki moment, że nasz wiatraczek zaczyna się obracać w drugą stronę. To stąd te dziwne odczyty. Żeby było bardziej w rzeczywisty sposób, to Wam pokażę tu, gdzie nie jest zaburzany przepływ powietrza i wiatrak z miernika nie zaczyna kręcić się w drugą stronę, czyli na zewnętrznej stronie e, wentylatora. Wybieram pomiar, aby wskazał nam wartość maksymalną i będę szukał najmocniejszego miejsca. Mieliśmy wtedy prawie trzy tysiące C F M. Jedyne, co teraz mamy najwięcej, to tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, czyli, czyli To się dzieje, kiedy zaczyna być przed wentylatorem jakaś, jakiś opór, jakaś chłodnica. Od czego to zależy? No jasne, to zależy od mocy silnika, który tu jest, od akumulatora, który mamy, od mocy alternatora, który jest w samochodzie i okablowania, które jest doprowadzone do tego wentylatora. Wentylatory, no przypuszczam, że tak z dziesięć milimetrów kwadrat to jest minimum, bo ja tu mam trochę cieńsze, nagrzały się, a jeszcze, a czekajcie, jeszcze mogę Wam pokazać, co się dzieje z prądem i jaki prąd pobiera taki wentylator. Teoretycznie z wiedzy internetowej wiem, że ten wentylator ma sześćset bodajże wat. sześćset wat. W zasadzie rachunek prosty. Teoretycznie sześćset na dwanaście, no to powinien nam wyjść prąd, który ten wentylator pobiera. Ale jeszcze sprawdzimy to mierniczkiem, bo mierniczek też mam. I zobaczymy, jaki prąd obciążony, gdy jest obciążony ten wentylator pobiera. Chodź, to jest dwadzieścia trzy i pół ampera. No to na minusie, bo jest dwadzieścia, prawie pięć amper. A teraz jeszcze odłączę to szybciutko, wyjmę płytę i zobaczymy, jaki prąd pobiera wentylator nieobciążony. Tutaj już przewodzik mi się zaczyna smażyć. No jak widzimy, to jest już sporo mniej. To jest kilka amper mniej, kiedy wentylator nie jest obciążony. Jeszcze mam natchnienie, bo pokażę Wam, e, co się dzieje z takim mniejszym wentylatorem, jaki on ma C F M. W zasadzie możemy, chętnie bym sobie zapisał te wartości, ale teraz tego nie zrobię, ale na filmie to będzie, to później sobie to, to spiszę. Zmierzymy teraz wentylator od Chryslera, który gabarytowo jest stanowczo mniejszy, ma mniejszy rozstaw, ma też taki tutaj ogranicznik, może nie ogranicznik, ale szerszy plastik względem jego, względem jego środka. To służy do chłodzenia silnika, który z tej strony i przepływ tutaj przechodzi. Dobra, wprowadzę wartość dla, wybaczcie, ale kartka mi uciekła.
Wprowadzę wartość do miernika dla wentylatora od Chryslera. No i tutaj powierzchnia aktywna samego wiatraka jest stanowczo mniejsza, bo tu było jeden przecinek sześćset siedemnaście, tu jest zero przecinek siedemset sześćdziesiąt, no siedemset siedemdziesiąt można podać, zero przecinek siedemset siedemdziesiąt. I teraz zmierzymy sobie ten wentylator od Chryslera. Zobaczymy, czy będą wyższe wartości, czy nie. No tutaj ewidentnie, tutaj ewidentnie już wyżej nie podskoczymy. C F M na sucho tego wentylatora to jest tysiąc, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery C F M. E, za chwilę spróbuję, znaczy z tym wentylatorem będzie mi ciężko <clears throat> e, coś zrobić, aby go obciążyć, dlatego że tu są dwa. Ale widzę, że jest na równo, więc może się uda, bo tak to gdyby tu nie było tej poprzeczki, to jeden kradłby powietrze, przepływ od drugiego, nie postawiłby mu oporu. Ale widzę, że jest poprzeczka, więc możemy spróbować z naszą pseudochłodnicą i zobaczymy, co się będzie działo, gdy przyjdzie opór. Postaram się nie zapomnieć zmierzyć też prądu, jaki pobiera ten wentylator. Ach, mogłem to zrobić, gdy... Dobra, zmierzę później również bez oporu ten prąd. No i znowu tu występuje zjawisko jak poprzednio. Jest takie zaburzenie wokół wentylatora, że wiatraczek od przyrządu momentami kręci się w drugą stronę. Ale jak widzimy, C F M tego wentylatora dramatycznie spadło. Ja wybiorę znowu najwyższą wartość, żeby miernik zapisał.
No jest dramatycznie, <laughs> jest dramatycznie. Fakt, że moja płyta nie jest dokładnie chłodnicą, ale właśnie to obrazuje, co się dzieje z przepływami w wentylatorach, gdy przed nimi coś jest. To się zupełnie zmienia. No, wygląda to bardzo smutno w tej chwili, ale mówię, płyta moja nie jest na pewno tym, czym jest chłodnica i bardzo nierówno przepuszcza powietrze. Tak, tak, tak. Ewa, masz rację, miałem zmierzyć prąd. Dobrze, zrobimy to. Zrobimy jeszcze pomiar poboru prądu. Obciążony to jest prawie dwanaście amper momentami, a nieobciążony no amper mniej. Amper mniej. Ostatnia rzecz, którą chciałbym Wam pokazać. Wentylator w Terracanie ma czterysta sześćdziesiąt milimetrów szerokość, jest dość spory. Zmierzyłem również wnętrze i również wyliczyłem aktywną powierzchnię dla Terracana wentylatora. Jest to jeden przecinek czterysta pięćdziesiąt jeden tysiącznych stopy kwadratowej. Tą wartość wpiszę teraz do przyrządu i za chwilę zmierzymy jeszcze, co się dzieje u mnie w Terracanie. Mamy wartość zapisaną, widać. Słuchajcie, yy, chodź Ewa. Yy, odłączyłem, mam pod pstryczkiem elektryczkiem oczywiście załączanie wszystkich wentylatorów, w razie co. Odłączyłem wentylatory od klimatyzacji do, do, do studzania i zmierzę tylko C F M wentylatora pracującego. Wybaczcie, odpalę silnik, żeby nie było dość sporego przekłamania, bo pobór prądu jest dość wysoki, a chciałbym, żeby to najbardziej autentycznie wyglądało. Więc to chwilę po, pohałasuję, a ja Wam będę pokazywał miernik, żebyście widzieli, co się dzieje z przepływem.
E, przypuszczam, że będzie mnie słychać, więc mierzę to w kilku miejscach, gdzie y, nie ma poprzeczki. O, teraz wentylator zaczął mi się kręcić zapewne w drugą stronę, kiedy wy-, występuje taka dzi-, dziwna wartość, ale maksymalny, wybierając maksymalny poziom przepływu, osiągam wartości około półtora tysiąca, co muszę przyznać jest całkiem dobrą wartością i tu byłem bardzo zaskoczony. Już wyłączam powoli. tysiąc pięćset czterdzieści jeden to jest wynik, który osiągnąłem i muszę przyznać, że mm, posiłkując się różnymi wiadomościami, to jest całkiem bardzo przyzwoite C F M obciążonego wentylatora. To nie powinienem mieć żalu ani, y, nie próbować tego wzmocnić, ponieważ tysiąc pięćset czterdzieści jeden to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry przepływ. Żeby wam uzmysłowić, y, żeby wam uzmysłowić, ile to jest, y, w naszych jednostkach miary, to tysiąc C F M odpowiada dwudziestu ośmiu metrom sześciennym na minutę, czyli tu mamy jakieś, y, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy metry sześcienne na minutę. Taki mamy przepływ przez ten wentylator, który mam zamontowany. Więc gdzie leży problem? Y, znowu przypuszczam, że problem leży w tym, że ta chłodnica jest cienka jak naleśnik i nie jest w stanie oddać tego ciepła, które, po-, które powinno być oddane, żeby płyn był odpowiednio wystudzony. Ja po prostu mielę płynem przez samochód, który nadal jest gorący. Więc, y, wydaje mi się, że mój wentylator powinien dać radę, gdyby to była tylko grubsza chłodnica. I też to zrobię. Niebawem zakupię grubszą chłodnicę. Nie wiem jeszcze dokładnie którą, bo mam, e, chyba dwa czy trzy modele na oku, ale na pewno będą to chłodnice, które mają minimum czterdzieści trzy albo pięćdziesiąt milimetrów grubości. A to jest prawie, e, pięćdziesiąt milimetrów to prawie dwa razy tyle, co teraz jest, e, wstawiona ta chłodnica. Myślę, że to mogłoby rozwiązać mój problem. Kochani, będę testował, będę próbował, będę się z wami dzielił wszystkim, e, póki mogę i potrafię. Bawcie się dobrze, trzymajcie się, hej.